Cześć, nazywam się Marta Iwanowska-Polkowska i w sieci znajdziecie mnie jako Manufaktura Rozwoju. Kim jestem? Jestem psycholożką, pracuję jako trenerka, pracuję jako coach i wspieram innych w tym, żeby lepiej rozumieli siebie, między innymi też lepiej rozumieli emocje. I razem z Vitaflo e, przygotowaliśmy dla Was cykl nagrań, cykl spotkań o tym, co przeżywamy teraz w czasie pandemii, w, czasem, w czasie kwarantanny i o tym, jak możemy sobie pomóc e, i, i lepiej radzić sobie z różnymi emocjami. I na profilu Vitaflo znajdziecie poprzednie filmiki. Jeden był o zmianie, drugi był o, pierwszy był o zmianie, drugi był o wyrozumiałości, a trzeci o takiej emocji, jaką jest strach. Bardzo Wam polecam wrócić do tych filmików. A dzisiaj chciałabym Wam więcej opowiedzieć o takiej emocji, jaką jest złość. Zacznę od tego, że po pierwsze, i o tym też więcej mówiłam w tym nagraniu na temat, na temat strachu, mamy bardzo dużo negatywnych przekonań na temat emocji, na temat tego, że są niepotrzebne, że jakieś emocje są złe albo dobre. Bardzo Wam polecam wrócić do tego nagrania. Ale też wokół samej złości też urosło, urosło bardzo, bardzo dużo mitów. Jeden dotyczy nas kobiet, że złość urodzie szkodzi. Nie wiem, czy Wy słyszeliście, słyszałyście te, te hasło w swoim domu. Ja go słyszałam, ja je słyszałam bardzo wiele razy. Mężczyźni z kolei są uczeni tego, że nie wypada im się bać, ale jakby złościć się to, to, to trochę można, tak? Że złość to jest taka męska emocja pokazująca siłę i władzę. I zwracam na to uwagę na samym początku, dlatego że po pierwsze chcę podkreślić, że te mity są błędne i chcę pokazać, że pracując z, z emocjami, ucząc się ich rozpoznawania, lepszego rozumienia, musimy mieć też z tyłu głowy właśnie te różne przekonania, które urosły wokół danych emocji w naszych głowach, a wynieśliśmy je bardzo często z naszych domów, bo one w ogóle nie służą rozumieniu siebie. Bo złość, ja nie chcę wnikać, czy złość piękności szkodzi, czy nie. Ja chcę wierzyć w to, że czasami tą złość trzeba pokazać i że to jest dobra i potrzebna emocja. I o tym będzie dzisiejsze nagranie. Więc dlaczego w ogóle ta złość jest dobrą i, i potrzebną emocją? Dlatego, że złość jest emocją, która nam daje sygnał, nam, nam samym daje sygnał, coś jest nie tak. Jakieś moje potrzeby nie są zaspokojone. Gdzieś czuję jakieś zagrożenie. Przeciwko czemuś muszę się zbuntować albo powiedzieć kategoryczne nie. Złość jest taką emocją, która może być dla nas mobilizacją do tego, żeby coś zmienić, coś zmodyfikować. Mamy prawo złościć się wtedy, kiedy nasze granice, takie osobiste, fizyczne, psychologiczne są naruszane, kiedy ktoś nam robi po prostu krzywdę, kiedy coś się dzieje dla nas nie tak. I złość sama w sobie jest niezwykle potrzebną i ważną emocją. Mamy trochę problemów z tym, jak tą złość wyrażać. Dlaczego mamy z tym problemy? Dlatego, że nikt nas tego nie uczył, nikt nas nie, nam nie mówił tego, co mamy robić z złości, jak mamy ją wyrażać tak, żeby nie krzywdzić innych. Bo największym zagrożeniem złości jest właśnie to, że często ją wyrażając krzywdzimy inne osoby. Ale zanim o tym więcej Wam opowiem, jeszcze takich kilka zdań z poziomu jakby teorii i rozumienia tej emocji. Często jest tak, że złość jakoś miesza nam się z gniewem. To są bardzo podobne emocje. Gniew to jest y, może mocniejsza złość, w sposób taki bardziej kategoryczny y, wyrażana. I w ogóle jest też, co, co jest ciekawe, że jest taki termin w psychologii, który się nazywa słuszny gniew, bo gniew y, może być słuszny właśnie wtedy, kiedy na przykład stajemy w obronie jakichś ważnych zasad, praw czy prawd, które są łamane, albo kiedy stajemy w obronie słabszych. Więc są momenty, kiedy gniew jest uzasadniony. Warto o tym pamiętać. A czym się jeszcze różni złość od e, przemocy i agresji? Przemoc i agresja to są, można powiedzieć, te zachowania, które ujawniamy, kiedy czujemy złość. I w, w zachowaniu zwanym agresją chodzi o to, żeby w jakiś sposób, e, powiem tak kolokwialnie, jak to mówią dzieci, dowalić drugiej osobie. Za agresją stoi takie świadome działanie, taka świadoma intencja, którą moglibyśmy wybrzmieć słowami zaraz ci dołożę. Chodzi o to, żeby jakoś fizycznie czy psychicznie się na kimś albo zemścić, albo wyładować tą naszą złość, rozładować napięcie emocjonalne, które złości towarzyszy. I agresja różni się od przemocy tym, czy przemoc różni się od agresji tym, że w przemocy jest przewaga sił. Jeśli ktoś używa agresji, ale jest osobą, która ma przewagę sił w danej sytuacji, czy na przykład jest rodzic, dziecko, rodzic ma przewagę sił, albo nauczyciel, dziecko, nauczyciel ma przewagę sił, albo szef, pracownik i szef ma przewagę sił, to wtedy mówimy, że to zachowanie jest po prostu przemocą, jest czymś, z czym powinniśmy, e, powinniśmy no, no walczyć i te, przeciwko temu się też aktywnie buntować. To dlaczego my się złościmy? Znowu się powtórzę. Złościmy się dlatego, że nasze potrzeby nie są zaspokojone. Mówiłam o tym w nagraniu na temat zmiany, mówiłam o tym trochę przy okazji strachu i powtórzę się teraz. Złość jest reakcją na to, że nasze potrzeby nie są zaspokojone albo nie są zaspokojone tak, jakbyśmy tego chcieli, albo boimy się, że nie zostaną zaspokojone i rodzi się w nas bunt przeciwko temu. I bardzo często złościmy się też, że, e, dlatego, że na przykład nie jesteśmy zauważani.
Że ktoś nas nie widzi, ktoś nas nie słucha. Dzieci często z tego powodu się złoszczą, że nie są zauważane. Notabene pracownicy też. Czasami, bo, a nawet bardzo często złościmy się, kiedy pewne właśnie prawa i zasady nie są przestrzegane. Nasza potrzeba jakiejś harmonii, jakiegoś ładu albo sprawiedliwości nie jest zaspokojona. Bardzo często się złościmy, kiedy jesteśmy okłamywani, ale też kiedy nie jesteśmy szanowani. Ja w procesach rozwoju, które prowadzę, bardzo często słyszę to, że złość jest taką konsekwencją braku szacunku wobec nas, nas, naszych potrzeb, naszych myśli. Ale to jest, co jest ciekawe i chciałabym, żebyście na to zwrócili uwagę, to to, że też bardzo często złościmy się, kiedy jesteśmy zmęczeni i przebodźcowani, kiedy wokół nas dzieje się za dużo, kiedy nasze ciało zaczyna odczuwać stresy związane na przykład z ilością bodźców, z ilością dźwięków, z ilością zapachów, z ilością światła, z ilością ludzi. Też złość może być reakcją na to, że w naszym życiu czegoś jest na przykład za dużo. I dlaczego Wam o tym mówię? Znowu się troszeczkę powtórzę, bo o tym wspomniałam przy okazji strachu, ale żeby nauczyć się radzenia ze swoimi emocjami, nauczyć się regulowania swoich emocji, na początku musimy nauczyć się je rozpoznawać. W związku z czym musimy wiedzieć, o co tak naprawdę mi chodzi w złości. Czego mam za dużo, czego mam za mało, przeciwko czemu się tak bardzo buntuję, tak? To są pytania, które musimy sobie zadawać. I rozpoznając, próbując zrozumieć złość, musimy jeszcze, jeszcze jedną rzecz zrobić. Musimy się przyjrzeć temu, co się pod naszą złością jeszcze dodatkowo może kryć. Dlaczego o tym mówię? Dlatego, że często złość jest y, jakąś formą wyrażenia innych emocji. My często na zewnątrz pokazujemy złość, złość, na przykład też w formie agresji, e, bo w środku tak, na przykład, tak naprawdę na przykład przeżywamy strach. Tak często mają mężczyźni i tak często mają dzieci. Że w momencie, kiedy się czegoś boimy, to wolimy na zewnątrz pokazać złość, niż przyznać się do swojego strachu. Niestety tak czasami bywa. Czasami pod naszą złością jest też bezradność, jest niepewność, czasami nawet jest smutek. Warto się temu poprzyglądać i tak szczerze zadać sobie pytanie i jeszcze szczerzej sobie na te pytanie odpowiedzieć. Marta, czy ty się na coś złościsz, a może ty się czegoś boisz? Hmm? Pobądźcie sobie czasami z taką refleksją. Warto też przyjrzeć się temu, jaka myśl jest za tą naszą złością. Co mam na myśli, mówiąc myśl za złością? Chodzi o to, co my sobie w tej złości myślimy. Wiecie, co jest ciekawe? Że kiedy czujemy emocje, i to dowodzą badania, kiedy czujemy emocje, to często nakręcamy się w czuciu tej emocji, dlatego, że złościmy się na siebie, że czujemy daną emocję.
I na, ja podam ten przykład na przykładzie mam. Jestem mamą, często pracuję z mamami, znam wiele mam i wiem, jak to jest z nami mamami. Czasami złościmy się na nasze dzieci, że na przykład nabrudziły, zrobiły bałagan albo nie chcą siadać do lekcji. I jak się na nie złościmy, to za chwilę ta złość się pomnaża w, naszym, w naszych głowach i w naszych sercach, dlatego że zaczynamy złościć się na siebie, myśląc sobie, jestem beznadziejną matką, bo się złoszczę na moje dzieci. Jestem beznadziejną matką, bo sobie z tymi dziećmi nie radzę. Jestem beznadziejną matką, bo na przykład nakrzyczałam na nie za chwilą. I ta pierwotna złość na dzieci, która może się nam wszystkim wydarzyć, bo to jest naturalne, że możemy się złościć na nasze dzieci, nakręca się w nas, bo zaczynamy siebie negatywnie oceniać za tą złość. Nie róbmy sobie tego. Ani mamy nie róbmy sobie tego, ani tatusiowie, proszę, nie róbmy sobie tego. Nie oceniajmy naszych emocji negatywnie i nie dokładajmy sobie jeszcze poczucia winy, że czujemy dane emocje, tylko po prostu zauważajmy, że je czujemy i troszczmy się o siebie, zastanawiając się nad tym, co możemy zrobić, żeby zmniejszyć daną emocję. No bo jak te nasze dzieci, no sama mam dzieci, mam dwóch dorastających nastoletnich synów i wiem, jak czasami bywa ciężko z tą dwójką w domu. Jeżeli ja się złoszczę na nich, że tu nabrudzili, tu nie zanieśli, tu nie rozpakowali zmywarki, tu nie odkurzyli, tu nie zrobili lekcji, to mogę się na nich złościć, na nich krzyczeć. Nie pochwalam tego, ale pewnie tak mogę zareagować, będąc jeszcze dodatkowo zmęczoną. Ale znacznie lepiej jest zastanowić się, dlaczego ja się tak złoszczę i na przykład zwołać na radę rodzinną i pogadać z dzieciakami i powiedzieć szczerze, chłopcy, ja tak dalej nie mogę. My musimy ustalić sobie, sobie pewne zasady, musimy podzielić obowiązki, bo jesteśmy w tym domu razem dwadzieścia cztery godziny na dobę od ponad dwóch miesięcy i musimy ze sobą współpracować, bo inaczej będziemy ciągle na siebie krzyczeć, a nikt tego przecież nie chce. Hmm. Także zachęcam Was do takich y, i refleksji, o co chodzi nam we złości, i rozmów na ten temat z bliskimi, czy to w domu, czy to w pracy. I jeszcze dwie rzeczy. Na koniec chciałabym Wam trochę opowiedzieć o ciele w złości, bo tak jak już wspominałam przy okazji mówienia Wam o, o strachu, to ciało ma taką moc, że reaguje na każdą emocję znacznie szybciej niż my sobie daną emocję albo nawet czasami dany bodziec wywołujący emocję uświadomimy. Reakcje ciała są automatyczne. I przy, w przypadku złości musimy też wiedzieć, że nie dość, że są automatyczne, to też są bardzo intensywne. Nie wiem, czy pamiętacie, wspominałam Wam o filmie W głowie się nie mieści. Tam też było o złości i to jest maskotka, która właśnie symbolizuje złość. Jak widzicie, ten człowiek w tej złości jest taki napięty, taki, taki mm, naburmuszony, gotowy do działania i gotowy do ataku. W ciele, nasze ciało w złości robi bardzo dużo rzeczy. Jakby mm, znowu serce zaczyna mocniej bić, mięśnie się napinają, tutaj się robi sztywno, chcemy, mamy gotowe pięści zaciśnięte do tego, żeby kogoś uderzyć. W brzuchu nam ściska, znowu myśli się i w ogóle cała percepcja jest skupiona na tym, żeby działać szybko i intensywnie. I to jest okej. I to jest okej. Tak może być. Tacy jesteśmy w złości. Natomiast ważne jest to, że nie możemy tej energii, którą niesie złość, wyładować na innych. I to jest bardzo ważne. I żeby to się stało, żeby gdzieś moc, mądrze wyjąć z siebie złość, musimy pamiętać, że możemy robić takie rzeczy jak po pierwsze ruch. W złości, jak czujemy złość, nawet kiedy się złościmy, jak jesteśmy w pracy, musimy wykonać jakiś ruch. Może trzeba pójść na, na spacer, może przejść się po korytarzu, może po prostu ustać i wykonać trochę rozciągających ruchów. Co jeszcze możemy zrobić w złości, żeby tę, tą energię mądrze wyjąć ze swojego ciała? Możemy iść gdzieś i pokrzyczeć, nie na kogoś, tylko na przykład, nie wiem, zamknąć się w toalecie, albo w jakimś magazynie, albo w domu w piwnicy i po prostu pokrzyczeć. Jeżeli mamy ochotę coś zniszczyć, to nie niszczmy czyjegoś mienia, ale na przykład możemy poniszczyć dokumenty, które idą do zniszczarki, albo podrzeć starą gazetę. Możemy też w złości iść, porąbać drzewo, tak, drewno, możemy skopać ogródek, możemy umyć okna, możemy posprzątać, możemy, no właśnie, mamy dużo opcji. Musimy się zastanowić, co będzie nam służyć, co da nam spokój na wyładowanie emocji, ale będzie naszym świadomym działaniem i nie będzie formą robienia krzywdy innym. Co jeszcze możemy zrobić w złości? Jak zatroszczyć się o siebie w złości? Możemy nie działać. Jak poprzednie przykłady to było działanie, tak możemy nie działać. Możemy się zatrzymać. Możemy w złości potrzebować chwili ciszy i spokoju. Ja na przykład jak jestem zła, bardzo nie lubię, jak ktoś jeszcze coś do mnie mówi albo na przykład chce, nie wiem, mnie przytulić. Ja w złości chcę być sama. Potrzebuję chwili dla siebie, zamknąć się w pokoju, zamknąć się w toalecie, po prostu. Czasami potrzebujemy nie robić nic i być w ciszy. Czasami też pomaga, to mówiłam przy okazji strachu, ale napisać o swojej złości, do swojej złości, narysować swoją złość. W spokoju, po swojemu wydobyć tą złość z siebie.
Dlaczego Wam się dzielę z tymi przykładami? Dlaczego się z Wami dzielę tymi przykładami? Dlaczego Was zachęcam, żeby popróbować swoich sposobów na złość? Bo bardzo ważnym jest to, żeby w złości nie wyładowywać na innych. Żeby w złości nie być agresywnym, nie być przemocowym, żeby w złości nie krzyczeć na innych, nie rzucać w nich kubkiem czy zszywaczem w pracy. Chodzi też w złości, chodzi o to, żeby w złości też nie przerzucać winy na innych, a mamy do tego naprawdę tendencję. I nie możemy mówić, reagując w taki sposób złości, że a ja tak mam, u mnie wszyscy robi, w rodzinie tak robili, albo mam to po tacie, albo mam to po, po mamie. Nie idźmy w te wymówki. Pamiętajmy, nie krzywdźmy innych w złości. Inni nie muszą, nie mają obowiązku być ofiarami naszych negatywnych emocji. Jest to bardzo ważna rzecz, którą chcę na koniec podkreślić. A jeżeli zdarzy nam się wyładować złość na innych, jeżeli zdarzy nam się tak zwany skok na żyrandol, czyli niekontrolowany wybuch złości, nauczmy się też przepraszać. Nauczmy się wracać do osoby, którą skrzywdziliśmy i powiedzieć, powiedzieć jej: przepraszam, nie powinnam, nie powinienem się tak zachować. To jest bardzo ważne. I często mówię, że to, ta umiejętność przepraszania nie za emocje, nie za złość, tylko za nieodpowiedni sposób wyrażenia tej złości, to jest taka umiejętność, która może wyróżniać nas, współczesnych rodziców, i różnić nas od naszych rodziców, którzy też nie zawsze umieli sobie radzić ze złością, bo nikt ich tego nie uczył, ale też nie umieli przepraszać. My bądźmy chociaż takim pokoleniem, które nauczy się przepraszać. A o złości zawsze warto rozmawiać. I do tego Was, mili, zachęcam. Zachęcam Was do tego, żebyście ciekawością, żebyście z ciekawością podeszli do swoich emocji, żebyście nie bali się o nich rozmawiać, żebyście przyglądali się temu, jak reaguje Wasze ciało, żebyście nauczyli się dbać o swoje ciało, czyli regulować swoje emocje w złości i żebyście nie bali się też regenerować po, po trudnych emocjach, po doświadczaniu tych trudów, które niektóre emocje niosą. Życzę Wam dużo zdrowia, dużo dobra dla siebie, dużo wyrozumiałości. Bądźcie z nami przy okazji kolejnych nagrań. E, tym razem będzie o smutku, a następne, ostatnie będzie o radości. Pozdrawiamy Was bardzo serdecznie. Ja, Marta Iwanowska-Polkowska, Manufaktura Rozwoju, razem z Vitaflo. Pozdrawiam.